Ja przede wszystkim życzę satysfakcji z wykonywanej pracy. Ta praca jest wykonywana przede wszystkim w formie społecznej. Skoro nie jest wynagradzana, no to oczywiście motywacją jest z całą pewnością dobra opinia samych mieszkańców. Czasami klepnięcie po ramieniu, dobrze czynisz, dobrze robisz, rób tak dalej, to też jest wielka satysfakcja, ale też z drugiej strony trzeba ich zauważać i z poziomu województwa na pewno zauważamy i zauważać będziemy sołtysów i sołtyski.
Odchodzi się od takiego stereotypu sołtysa, który kojarzy się z rolnikiem w kaloszach, prawda, z widłami, bo niejednokrotnie widzimy tego typu memy. Sołtys to lider wsi, tak? To jest osoba, która swoją postawą potrafi zarażać innych, zachęcać, inicjować, integrować, zwłaszcza w tych miejscowościach, które też są pod dużymi miastami.
Na pewno praca sołtysa, sołtyski jest dość trudna, bo często zderzają się z takimi problemami bieżącymi, typu śliskość, typu jakaś dziura w drodze, ale z drugiej strony na pewno jest to bardzo potrzebna funkcja, bardzo potrzebna funkcja społeczna, taka, która przekazuje na bieżąco problemy mieszkańców.
My odpowiadamy na to, jakie oczekiwania mają mieszkańcy, odpowiadamy na ich problemy. Jesteśmy tym łącznikiem między właśnie nimi samymi, często gminą, wójtem, więc tutaj ten głos jest bardzo ważny i generalnie co ja bym dzisiaj zrobiła, bym bardzo bardziej jakby podniosła ważność tego głosu, prawda, sprawczość działania sołtysa.
Do mnie o każdej porze można zadzwonić, o każdej porze napisać to, co możemy tylko pomóc. Jeżeli mnie nie ma, mam naprawdę fantastyczną radę sołecką, jest nas 6. Uzupełniamy się nawzajem. Jeżeli ja nie mogę podjechać, załatwić, pomóc, to ktoś inny to zrobi. Najbardziej dramatyczną sytuacją była pandemia, gdzie te rzeczy po prostu się uwidoczniły.